Siemano, tu znowu ja, MrCoalaGaming i to jest taki mały odcinek informacyjny e, o tym, że kupiłem nowy mikrofon, tak. E, I tak, takie małe info, że odcinki będą już bardziej takie, można powiedzieć, będzie mnie bardziej słychać, no i po prostu lepiej. Tak, no to chyba tyle. Łapkujcie, subskrybujcie. Dzięki za oglądanie. Cześć!